No i witam wszystkich serdecznie, Daniel z tej strony. Dzisiaj komentujemy gierkę Gabe'a, osobę, którą znacie, pewnie wielu z was zna, bo grałem z nim nieraz na tych streamach, parę nawet turniejów się zagrało, ale Mazracha to żeśmy przerobili całego naprawdę w przód i w tył, wszerz i tak dalej. Dzisiaj powiedział mi: skomentuj moją grę i wytrwaj do końca, bo się coś śmiesznego, fajnego stało, więc zobaczymy, co jest, bo ja nawet nie wiem. Powiedział mi, żebym nie patrzył, nie oglądał, tylko skomentował. Eee, inaczej, nie oglądał przed komentowaniem, tylko po prostu na żywca to wziął, więc lecimy. No i też oczywiście skrytykujemy, bo też powiedział, że mam krytykować to, co zauważę, jakie fuck-upy popełni. I to też zawsze e, też fajniej wyciągnąć wnioski. Dobra, także standardzik. Zresztą kto nie tęskni za berką? Słuchajcie, ja tęsknię za berką. On mi też napisał, że tęsknię za tą taką czystą berką, znaczy czystą berką może nie, no bo Warzone to nie była czysta berka. Na całe szczęście też między innymi dlatego e, taki popularny się stał, ale ogólnie aktualne Battle Royale na Urzikstanie, oprócz tego, że jest po prostu rozwalone pod kątem technicznym, to jeszcze... Chyba kogoś usłyszał? To jeszcze to bardziej przypomina odnowę i nie daje tej ekscytacji. Ktoś usłyszał, zatrzymał się i nasłuchuje. Pamiętajcie, że my też y, słyszymy gorzej od niego. Wy zwłaszcza słyszycie gorzej ode mnie i on słyszy, ja słyszę gorzej od niego. Więc to, co on słyszy, to jest lepiej niż my. Dobra, ja się zaczynam mieszać w tych wszystkich zeznaniach. Proszę się zamknę i zobaczymy, co zrobi. Troszeczkę też zgłośnie. O, gameplay. No ale to mamy standardzik, lutowanko. Tak, cały czas ktoś tutaj biega. Możliwe, że na, na samym dole? O! Dobra, ten tutaj... Ten tutaj turysta troszeczkę... Nie wiem, co on tam próbował. Zrobił delfina przez przypadek i może coś kliknął? Bo on tak dziwnie zagrał strasznie. Nie wydawał, nie miał skina jakiegoś kompletnego ziutka, ale też dziwnie zagrał. Okej, miał chyba relokację? Nie, nie miał relokacji. Nie miał relokacji. Ale Gabe sobie go z live markował, od razu leci na niego. Ten robi dropa, więc Gabe poczeka. Super. Poczeka. Już wziął dropa, już bierze dropa, już miałeś slajda, że wziął dropa. O, łatwy kill, udało się, nie schodzisz z góry, bo jeszcze jeden jest. Ten się selwuje. Super, nie oddał pozycji, nie oddał pozycji. Powalił, od razu się zatrzymał, bo wie, że jest dwóch. Rozejrzał się, sprawdził, czy mu tam plecy nie robi. Ten smoke w niego to był raczej misclick lub panika gaming, no bo Gabe gra też na padzie i nie ma asysty, kiedy jest smoke, więc chyba że specjalnie go rzucił w niego, ale nie musiał. Wydaje mi się, że nie musiał. Miał na tyle dobrą pozycję i jeszcze wystarczająco szybko się położył, że nie było potrzeby. No ale kto wie, to mogło też mu życie uratować, bo różne rzeczy się mogły zdarzyć. Unlucky.
One shot został. Gabe dalej nie oddaje pozycji. Już oddał pozycję. Ale aj, unlucky. Wiedział, że ten typ jest pod nim i no tyle miał pecha, że miał po prostu te ostatnie, te ostatnie strzały mu nie wleciały.
Training camp. It's the gulag, and you gonna have to fight to earn redeployment.
Ale nie próbował zaskoczyć, bo nie chciał, żeby tamtemu plecy zrobił. O, o i szybko. Dawaj, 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 dawaj. A tamtemu się amunicja skończyła.
And that's all they wrote. A well-earned redeployment, soldier. Stand by.
<coughs> Amunicja mu się skończyła i go złapał. Aż fajnie skomentować gierkę na, na Battle Royalu. Odmiana w końcu do tej odnowy, bo tą odnowę cały czas molestować i ciupać na, na tym, na rankedach i na, na pubach to nudne robi. Na pubach to często wyczyścimy lobby na trzeciej strefie już, na trzeciej strefie już nikogo nie ma.
Loadout drop headed your way.
Na rankedach jest różnie ostatnio, cheaterzy w gier, każdej gierce. Nie mówię, że na pubach na Urzikstanie nie ma tych cheaterów, ale no nie wiem.
Moving here. Cancel that.
Jakoś zatęskniłem za, za tą berką.
Gas is closing in. Get to the new safe zone.
Gabe pobiera, po, po, podziela moje zdanie, że chciałbym, żeby ta berka była trudniejsza. W sensie, żeby życie było bardziej warte.
Watch for movement.
Nie, że zginiesz, nagle masz relokację albo kolejną szansę na gułag. Gułag powinien być tylko jeden przykładowo. Co tu mamy? Striker, bodajże Iram? Uuu, albo M C W? Nie jestem w stanie stwierdzić, co to jest. Chyba M C W z conversion kitem to jest. Tak mi się wydaje. Ale może mnie poprawi w komentarzu. Także często tęsknię za tym sposobem, tą berką z Werdańska. O, z lewej strony kroki. Mamy audio na maksa tu? Mamy na maksa. Jest tutaj za tą ścianą. Ma pokewy, wyszedł z prawej. Bejtuję go na strzały.
Gas is moving.
Dał się zbejtować. <laughs> Ja nie mogę. Najstarszy trik. Dał się zbejtować na strzały. No, dał się zbejtować na strzały. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Najstarsza sztuczka normalnie.
Dwóch typów go obserwuję. Ciekawe, czy spam reporty lecą. Co ty grasz? Co to jest za broń? Mi się wydaje, że to jest M C W albo Striker dziewięć. To jest RAM akurat, nie? RAM siedem, ale ta broń na, na blisko. Co to może być? O tyle fajnie, ej, no naprawdę trzeba stwierdzić, że, że meta naprawdę w tym, w tym sezonie, to, to im trzeba przyznać, że meta jest zarąbista.
I see an enemy.
W sensie, że jest tyle broni, którą może, którymi możemy grać. Wszedł na dół, nie goni za nim. Otworzył drzwi, żeby zbejtować drzwi. Ten puścił lat-, żarówkę na tego, czy tam latarę na wejście. Super, ty zagrasz trochę wolniej. Zagra sobie inne kąty. Teraz on go, słychać go, słychać go z tej strony, tylko pytanie, czy na górze, czy na dole. No Gabe nie ma senteksu, żeby sprawdzić sentex. Nie tego. Go tam próbuję zaczarować jak kobrę. Hmm. Dobra, teraz raczej, raczej jest na dole, raczej jest na dole. Ra-, raczej siedzi za tą żarówką. Raczej siedzi za tą żarówką. Masz tego, wykrywajkę może? Ża- Uuu, timingowo. Raczej go. Raczej go nie będzie gonił, to jest jakiś żuk. Się mógłby trochę... Na, na słuch go wziął, super, let's go. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie, na słuch go wziął, był przy drzwiach. W momencie, kiedy dostał parę hitmarków, to cisnął dalej tymi strzałami.
Enemies dropping into the A O.
Aha, też słyszałem dźwięki chyba za tym budynkiem. Chowa się do coveru, tak jest, super. O, snajper. Nie walczy z nim nawet, super. Nie, to jest głupi pomysł, gościu. To jest głupi pomysł. Jeżeli, jeżeli on jest chociaż trochę ogarnięty, to... Gdyby miał smoki, to by... U. Zauważył go z lewej strony. Zauważył go z lewej strony. Złapie kąt, ostrożnie za coverami. O, o, musisz szybko go zabić, musisz szybko go zabić.
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
Dobra, nice. Bardzo ładnie to zagrał. Tego typa na słuch, był za drzwiami. Zaczął skanować drzwi. W momencie, kiedy dostał parę hitmarków, to po prostu kontynuował strzelanie z tego.
Fire sale is active. Buy station prices are adjusted.
Złamał mu płyty, od razu wszedł w niego od ra-, bez, bez tego. Bez wahania. Słyszy kolejnego. Te drzwi są do dupy. No, dobrze, żeś wylazł. Może być u góry, może być na dole, ciężko stwierdzić. Trochę z lewej. O, o. O, o. Dawaj trochę wyżej. Dobra, nie, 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 nie goń, nie goń, nie goń, nie goń. No i gdybyś miał te senteksy, które były na ziemi, to byś sobie, kurczę, mógł je podnieść. Weź sobie ammo.
Medyki.
You're losing ground. Move it.
Dobra, Gabe zrezygnował z walki z nimi, dobrze w sumie, no bo kurczę, tarczownicy są upierdliwi. Gabe nie ma w ogóle, nie ma czym bić się z nim. Eee, nie ma senteksów, nie ma termitów, nie ma mołotowów. Jeden jest na moście, już skrosował do prawej, Gabe pewnie poleci dronem i na niego zeskoczy. Albo zrobi zonę, ale raczej będzie szukał killa i na niego zeskoczy. Tyle, żeby nie zeskoczył. No dobra.
Ah, fire sale's done.
Tu go nie zabije, wątpię, żeby go zabił.
Prices are back to normal. Be advised, U A V is exiting the A O.
O, ja z mojej perspektywy nie widzę akurat, czy on na niego patrzy, czy nie. O, easy kill. No, ten się nawet nie zorientował, że, że jest mu na plecach. On do kogoś strzelał. Do kogo to strzelał, to nie wiadomo, musi być na goście ten typ. Co tu dalej, Niuniek, będziesz robić?
Be advised, U A V is exiting the A O.
siedem killi, siedem killi, dobry, dobry, dobry ten. Jest w stanie wyciągnąć piętnaście jeszcze, tylko musi się pośpieszyć. Finalnie nie wiem, ile tych killi zrobi, ale jest w stanie te piętnaście zrobić. Tylko musi się pośpieszyć i już lecieć na, na Old Town szukać killi. Life mark? Tylko kurde, żebyś... Ty musisz mieć szczęście, żeby nie spikował na ciebie, akurat będziesz chodził po drabinie. O, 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 panika gaming! Up, bup, bup. Oj, oj, oj. Uuu, dobra. <coughs> Dobra, tu steamki uratowały, nie puszuje. Dobra, Gabe sprawdził, to super, super, super zrobił. Od razu sprawdził, czy tamten nie puszuje agresywnie, bo jakby puszował, on by go złapał na, na spadochronie, nie? Jak leci do niego na spadochronie. Akurat nie puszował, Gabe odpuszcza, bo tutaj ta walka jest bez pod dupę leżał, ale nie zauważył. E, ta walka była trudna, w sensie, żeby dużo czasu zmarnował na tej walce. By mógł ją wygrać, ale by musiał nakombinować się z tym snajperem troszeczkę. A jeżeli ten snajper będzie miał jedno, jednego lucky shota tak zwanego, to, to, to się źle skończy.
Gas is moving in. New safe zone located.
No, musi już płynąć. Ten snajper i tak pewnie będzie musiał crossować mocno. Może na drona poleci. Kropki się pojawiają przy tym. Przy dronie.
Hmm. Fajnie, że tak ostrożnie gra. Ja bym pewnie, ja bym pewnie leciał bez zastanowienia na te. Na, na tą linkę, ale ja, mam, ja też gram smokami, ja też mam często po prostu granaty dymne w ekwipunku, on nie ma.
You got gas moving in.
On jak popełni błąd i będzie na otwartej przestrzeni, no to Steama go nie uratuje. Steamki są o tyle fajne, że można kogoś tam zaczarować, ale one w ostateczności nie oddają tak fajnie jak Warzone jeden. Okej. O, czy tam było dwóch? O, tarczownik, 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 uważaj na stuny, uważaj na stuny, uważaj na stuny. Uważaj na stuny. No. Ale idiota. Dobra, zostaw go, zostaw go. Albo zbejtuj go. A, dobra, zostawia go. To musi wylądować, zniszczyć linkę. Musi wylądować, zniszczyć linkę. Bo wtedy ten tarczownik jeszcze będzie leciał na ciebie. O, alarm prawa, alarm lewa, snajperzy wszędzie, w każdym miejscu. To jest najgorsza zonka, bo na każdym dachu snajperzy, wydaje mi się, że leci ten tarczownik.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Gdzieś wylądował, nie wiadomo gdzie. Hmm. Hmm. O, one shot! Unlucky. I drugi. No uważaj, właśnie chciałem to powiedzieć. Ty uważaj na snajperów.
Enemy buy station incoming.
I dosłownie to się stało. Dobra, zniszczę mu baja, zmusi go, żeby się zbliżył troszeczkę bliżej niego. Więc możliwe... Jakbym ja bym się teraz odwrócił na ten, na ten sklep. Zobaczył, czy czasami ten na sklep nie pójdzie. Może nawet z tego balkonu. O.
Gas is inbound, marking a new safe zone.
Fajnie gra te solo. Tak fajnie nie łapie takich agresywnych kątów. Zawsze ten headglitch zachowuje. Nie stara się eksponować e, bardzo dużo swojego ciała, jak wychodzi za, za jakieś osłony. Bardzo fajnie.
Friendly loadout drops on the way.
Uuu, kolega bez alpinisty biega. No to trzeba uważać. Ja tyle razy to zapomniałem, że nie mam alpinisty, to prawie tyłek połamałem.
Ale kurde no, wydaje mi się, że z tymi granatami dymnymi więcej roboty by zrobił, bo te, te steamy nie uratują go tak bardzo jak te. Ej, chyba nawet nie grasz hybrydowego tego ustawienia na padzie. Że, że tych delfinów nie robisz.
Gas is inbound.
Szybki bimski na samochód, szybki bimski na samochód. Lucky, dobra, już biją go z pleców. Kurczę, jak ta strefa przy, e, przy mieście jest o tyle straszna, że na każdym dachu może być snajper. I nieważne gdzie się wychylisz, może ci snajper dać lufę normalnie. Już kolejny snajper na plecach. Dlatego też te solówki są upierdliwe. Gra się strasznie wolno. Ja już dawałem taki pomysł, żeby zostawić te one-shot snajpy w grze. Możliwe, że je trochę utrudnić, ale dać taki ekwipunek jak kask albo hełm, co ci oczywiście nie zasłania za dużo na twarzy, ale że cię ratuje to tylko raz przed strzałem w głowę, nie? Że po prostu, wiesz, pa i ci na przykład zbija kewy i ten, że cię ogłusza, nie wiem, ale wiecie, o co mi chodzi, nie? Że coś tam ci robi, ale, ale cię nie zabija na strzał w głowę, nie? I wtedy nie kombinujemy, że żadna snajperka nie one-shotuje. Czasami nie powalisz typa, bo ma ten kask, ale to jest właśnie rzecz, którą kupisz w sklepie albo, albo może znaleźć. Taki pomysł. Hmm.
You got gas inbound. Safe zone relocated.
No jest w stanie sobie przejść do tej strefy z prawej strony.
It's down to ten. Win this thing.
No, power position to jest na pewno ta straż pożarna, ale kto, kogoś słyszał pod, pod spodem. Mhm, dobra, ammo, ammo.
Gas is closing in.
Noże są niepotrzebne, żeby je stakować. Bo nożami zawsze się po prostu dobija. Przecież te solu na solówki noże, ja nie wiem. To jest chyba kwestia przyzwyczajenia tylko. Użyt o użyteczności na pewno nie. Zaraz ci to walnie. Pod spodem już jest po twojej lewej. Możliwe, że nawet dwóch. No i tutaj byś smoka dał do ziemi. I elegancka rotacja. A maseczkę masz, więc na spokojnie. Snajper już mierzy, więc sobie wyczeka, żeby plecy zrobić temu, który będzie crossował. Ale tu ze spokojem na dach może zrobić. Tu się biją, więc ma okazję. Ma okazję. Ten jeden się salwuje. Tu masz kawałek zony, ale snajper na widoku, musi zejść.
Gas is closing in. Get to the new safe zone.
Ten ci wychodzi plecy. No alpinista by się tu przydał, ale no niestety.
Oni się tam leją. Bardzo dobrze zagrana solówka, bardzo mądrze zagrana solówka. No, tego misia byś mógł rozwalić, bo to fajne rzeczy wylatują z tego misia. Ale to też daje audio, nie? Mm.
Gas is moving.
Mm. Masz fight naprzeciwko po prawej stronie. Możliwe, że na górze. Więc jakby dołem sobie przeszedł, to by da radę. Nie, jednak dołem, na dole się bili. No ma kawałek zonki tutaj po tej prawej stronie. No tutaj by miał kawałek zonki, więc tu musi uważać. Dobra, pinwheel rotation, czyli jak najbardziej przy krawędzi. Będzie apsik. O kurczę, przepraszam. Super. Stosował sobie tak zwany wiatraczek, pinwheel rotation, pinwheel rotation, czyli po prostu na krawędzi gazu cały czas idzie. Teraz złapał sobie zonę i nasłuchuje. Ten A D S jest niepotrzebny akurat, żeby nasłuchiwać, ale...
Gas is inbound, marking a new safe zone.
<laughs> Ale nie wiem czemu, każdy ma takie uczucie, że jak przyceluje, to lepiej słyszy. Oni grają razem.
You're losing ground. Move it.
O, o! O kurde! Ale lipa! O nie! O nie! Ale kabanos, stary.
Your squad's in the top five.
Ale kabanos, gościu. No i te smoki, byku. one v two. Plejta załóż. O kurde. Ale lipa.
Oh boy, only five remain.
O nie!
You were close. The enemy took that one.
Oni grali razem. I co teraz? No i co? Będą się napier... <laughs> Będą się napierdzielać na pięści, nie? Co ja widzę? Co ja widzę?
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
Ja pierdzielę. Ale cheater, ale cheater, ale cheater. Nie, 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 nie. Co oni robią? Co oni robią?
Time's almost up. Finish the mission.
Jezus Maria, co ja oglądam w ogóle?
Oj, dupa. Pozwoli mu się podnieść. Założyć plejty. Jeszcze mu daję selfreza i lecicie, panowie, lecicie. Oj, tu nie tra... Oj, teraz ten wygra. Teraz ten wygra. Ten ucieka? Nie ma, nie ma uciekania, byku. Nie ma. Okej, okej, okej. Ostatni plate, ostatni fight. Ten nie ma maski. Oj, ten może wygrać teraz? Unlucky, bo był w gazie. Co ja oglądam? I ja się kręcę. To była gierka wygrana. To była gierka wygrana. No nic, trudno. Nice try, game. Musisz lepiej grać najwidoczniej. Ja pierdzielę. Trzymajcie się i do zobaczenia.